Cały dzień nie będzie nas w domu, więc chcę Wam pokazać, co ja będę jeść. To jest po prostu sałatka, czyli warzywa z jajkiem. I tutaj mam sałatę, pomidor, paprykę, takie parę ogórków konserwowych, takich ostrych i jajko. I tyle w moim nowym opakowanku. W sumie Alan ma rację, bo powiedział mi, że to tak zabrzmiało, jakby to było moje jedzenie na cały dzień. Nie, to jest moje jedzenie na 6 godzin, więc myślę, że mi starczy. Siem, siem. Vlog dzisiaj będzie i jedziemy za 27 minut na nową siłownię i jako że właśnie mamy trochę czasu, no to szybko tutaj chcemy nagrać wstęp. Idziemy na nową siłownię, ona się nazywa Fitness Academy na ulicy
Jupiter. Zaraz wam powiem. Zagaduj to właściwie.
Żmigrodzkiej.
Niekoniecznie.
Tak.
Żegietowska.
Na Żegietowskiej. Więc czekamy na autobus i będziemy jechać. I pokażemy Wam, jak ta siłownia nowa wygląda, powiemy, jakie są nasze odczucia i może coś tam Wam pokażemy, co tam trenowaliśmy, ale nie za dużo, bo w tym filmie zobaczycie też mój trening czworogłowych i pośladków. Taki już, kiedy jestem silniejsza i jest ciekawiej. Ale dzisiaj co będziemy robić? Ja dzisiaj robię ogólnie, to jest taki piąty dzień, kiedy już cały mój trening tak jakby zrobiłam i w ten dzień robię, ćwiczę overhead squats, normalne front squaty też pewnie będę robić, zwykłe squaty.
Przysiad Polski.
Przepraszam, wybacz mi. Przysiady po polsku. Nie wiem, czy po polsku będę robić. Może też martwy zrobię. Tak, a ty?
Ogólnie techniczne ćwiczenia.
Tak, tak.
A ja robię zestaw imprezowy. Klata, bic, bok barków, przód barków.
Tak więc lecimy. I w sumie dawno już nie nagrywaliśmy takiego vloga, więc mam nadzieję, że Wam się coś spodoba, ale też jak widzicie, zawsze jak w wakacje nagrywaliśmy, to szliśmy gdzieś, coś tam Wam mogliśmy pokazać, no ale jest zimno, więc nie chce nam się wychodzić.
No teraz ciemno, zimno, głucho.
Tak. No i ja też mam koniec sesji, więc trochę więcej muszę robić, ale mam nadzieję, że za niedługo to się ustabilizuje i więcej będziemy mogli nagrywać. I jeszcze chciałam powiedzieć, że nagramy ten film o cardio.
Dobra, jest wszystko.
<clears throat> I w sumie tak pomyślałam, że połączę w tym filmie, powiem o cardio, o aerobach, może, chociaż nie wiem, czy to nie będzie za długi film, ale zobaczymy. Tak czy siak na pewno ten film się pojawi, więc wyczekujcie. Coś chcesz powiedzieć?
Jakąś dużą łapę mam.
Fotomontaż, nie przejmujcie się.
Dwie. To jest fotomontaż.
No, ale jeszcze chciałam powiedzieć dla tych, którzy nie wiedzą, mam snapa, bo tutaj chyba na tym filmie, na tym kanale jeszcze chyba nie mówiłam.
Ktoś nie wie? No co ty?
No, naprawdę. Więc mam snapa, fit, ale to będziecie mieć wszystko w opisie, więc jak chcecie, to zajrzyjcie do opisu.
Fit podłoga dącia.
To tyle. Więc lecimy zaraz na siłkę. Ja może chwilę właśnie... Patrz, jak mi się bit napina. Podpowiadam może szybko na komentarze, jak ktoś będzie chciał coś na snapie.
Trzeba podładować kamerę.
Ale nie bierzemy jej.
Nie bierzemy. To nie podładujemy.
No nie, telefonem będziemy nagrywać.
Ale nas? Jak idziemy? Nie no, będzie ciemno.
No, gdzie ty chcesz nagrywać? Nic nie będzie widać. To sobie zgaś światło i nagrywaj.
A to ja latarką będę świecił potem.
Dobra, przed treningiem bierzemy kreatynę. Jestem sama w szatni. Tak ona wygląda. Niestety nie ma żadnego lustra. I my bierzemy po prostu monohydrat. Więc zaraz spotkam się na siłowni. Powiedz swoje wrażenia.
Wygląda to trochę wygląda jak hangar z filmu, znaczy z siłowni z USA.
Amerykańskich.
Tak.
No.
Ale Bobik jest bardzo niezadowolony. Ja też. Nie było luster.
No nie było luster, ale rozmawialiśmy też z trenerem i on powiedział, że za tydzień, około tydzień mają być nowe lustra.
Mają być ponad. Uważaj, bo ślisko.
To znaczy nowe, no mają być lustra. Więc tak, ale jeżeli chodzi o mnie, to ja wam szczerze powiem, że jakoś mnie nie wciągnęła ta siłownia i nie wiem, czy chciałabym do niej drugi raz przyjść. W ogóle kompletnie nie miałam energii i to nie chodzi o to, że ja jestem zmęczona czy coś takiego, po prostu ta siłownia jakoś tak...
Lustra cię straciły.
No nie wiem, no może brak mojego wyglądu.
Tak.
Więc, nie no, żarcik teraz.
Duży plus, że jest bardzo mało ludzi jak na tą porę.
Cały czas. Tak, tak, to jest fajne.
Prawie nikogo, 10 osób.
To 10 osób, no a siłownia, jak widzieliście, była dosyć spora. Próbowałam tam coś nagrać, jako że i tak jakoś trening nie szedł, chociaż tak mi wszystko weszło, to co miało wejść, więc...
Ja się spompowałem.
No, zrobiłam interwały w sumie. I już później ledwo co żyłam, więc zrobiłam jeszcze brzuch i tyle. Więc... Aha, no i jeszcze...
No i minus tej brak rączki.
I nie ma rączki. Kolejny minus to to, że nie ma rączki do przywodzenia i odwodzenia nogi. I... Czekaj. A plus jest materac, więc jak widzicie też mogłam sobie poćwiczyć stanie na głowie.
Ogólnie to taka bardzo siłownia nastawiona na crossfit.
Tak, tak.
Czekaj.
Mhm. Zdecydowanie. Ale zobaczcie, jak wygląda wejście. W ogóle powiem szczerze, wieczorem sama nie wiem, czy chciałabym tu wejść. I tak to tu wygląda, nie widzicie, no sorki. Dobra, dzisiaj jesteśmy już z powrotem, w ogóle już jest inny dzień, ale tamten film był trochę za krótki, więc nagrywamy. Zrobiłam dzisiaj Alanowi rano coś takiego. I teraz Alan będzie testował. To jest w ogóle zrobione z takiego serka. To jest jogurt dokładnie ekologiczny i ma 3 razy więcej białka, 2 razy mniej cukru, jest bez tłuszczu, źródło wapnia, żywe bakterie, 2 razy mniej laktozy, bez glutenu i ma ten jogurt gwiazdkę Michelin.
One się ruszają?
Co ma się ruszać?
Te bakterie żywe są.
Tak. Takie robaczki tam w środku są, wiesz?
To właśnie ja się chciałem pytać, bo to się...
I to jest z rabarbarem. Naprawdę widać było, więc testuj.
Ale dobry ten jogurcik, naprawdę. Chcesz spróbować? Sam jogurcik.
Tutaj. Nie, ale faktycznie dobry jest.
No.
Mhm. I teraz ta różowa część to jest ten jogurt zmiksowany z truskawkami. A to jest zmiksowane z kakao. Więc mówi, że jest fajne.
Bardzo fajny.
Ale powiem Wam szczerze, że nie wiem, gdzie można go dostać, bo ja to dostałam w ramach współpracy z Instagramem. Ale zapytam się, czy w ogóle gdzieś w Żarach można coś takiego dostać, albo czy...
Siada?
<laughs> Powiedziałam w Żarach? Albo nie, zapytam się, czy w ogóle można gdziekolwiek to dostać. Więc tak.
Kierełku zdaje relację.
Przegrywamy. Jest tradża.
Niestety.
O, żarówka, myślałam, że to żary. W Kostrzyn. Pozdrawiamy. Co?
To we Wrocławiu jest, wiesz?
No wiem. W hali stulecia, tyle to wiem. A ja sobie jem paprykę czerwoną. Ostatnio właśnie jak chce mi się wieczorem jeść, to zawsze jem paprykę czerwoną.
Masa. Najpierw masa.
I oglądamy mecz. Cóż za emocje. Takie emocje. <laughs>
Nie, zazwyczaj rzadko oglądamy mecze.
Alan chciał się pochwalić, jaki jest fit wysportowany.
No, a.
Włączył na 5 minut telewizor.
Nawet nie.
Skończymy nagrywać i go wyłączę.
Dopiero włączyłem.
<laughs> Dobra, cześć. Mam dla Was jeszcze trening czworogłowych i pośladków, tak jak właśnie Wam mówiłam wcześniej, że to wrzucę. Więc chcę Wam pokazać, jak teraz mniej więcej mój trening wygląda. Nie wiem, czy tutaj też chcę się do końca rozwodzić nad tym, co dokładnie robię, ile serii i tak dalej, dlatego że jeżeli w końcu zrobię taki już konkretny trening, bo teraz na razie jestem w takim okresie przejściowym, to może wtedy znowu bym coś takiego nagrała jak przy redukcji. Dajcie znać, czy coś takiego Was interesuje. No ale teraz przede wszystkim mój trening opiera się na tym, że zwiększam kalorie, nie, sorry, że zwiększam obciążenie. Tutaj robię właśnie front squat już z 30 i łączę, dalej robię serię łączone i robię tutaj właśnie przysiady z wykrokami, czyli to w sumie się nie zmieniło, ale trzecie w tej serii łączonej zmieniłam trzecie ćwiczenie, dlatego że no nie zawsze mam wolną ławeczkę, jak widzicie, no na siłowni było dosyć sporo ludzi, więc staram się urozmaicać i zmieniać jak mogę w razie potrzeby. W ogóle sorry za utraty ostrości, no ale nic na to nie poradzę. No i właśnie to robię, czyli taką żabkę, mam obciążenie z przodu, tego nie widać, to jest kettle, chyba 20. No i też, co jeszcze chyba tego nie widzieliście, to jest wypychanie na suwnicy Smitha, dlatego że bardzo często maszyna do wypychania była zepsuta albo zajęta, więc musiałam znaleźć coś innego, no i wymyśliłam to. I właśnie robię też serię łączoną, czyli najpierw szeroki rozstaw, później wąski, już mówiłam wcześniej, dlaczego tak robię.
I dlaczego właśnie robię to i to, bo czasami niektórzy myślą, że po prostu to i to jest na to samo. No nie do końca. Dobra, i teraz ćwiczenie, które jest dla mnie zmorą, dlatego że jest dla mnie to tak ciężkie ćwiczenie, bo tutaj stabilizacja i równowaga odgrywa wielką, wielką rolę, ale kiedy już ogarnę to i mogę już utrzymać tą równowagę, no to jest to jedno z lepszych ćwiczeń według mnie. I tutaj też oczywiście obciążenie, na początku tego obciążenia nie miałam, bo nie mogłam utrzymać się w ogóle bez obciążenia. No ale jak wiecie, trening czyni mistrza, więc jakoś dałam radę. No i teraz standardowe takie ćwiczenie na mięśnie, na przywodziciele i odwodziciele. To robię zawsze na koniec i po prostu lubię to robić. Nie, w ogóle praktycznie, oprócz tego to chyba nie robię żadnego ćwiczenia już na maszynie. To są właśnie jedyne ćwiczenia, które na tej maszynie robię. Tutaj też, jak widzicie, robię serię łączoną i teraz właśnie odwodziciele najpierw idą, a później przywodziciele. Jeżeli chodzi o serię, powtórzenia i tak dalej, przerwy, dalej mam takie krótkie przerwy, dalej jest to bardzo intensywny trening. Przy takich łatwiejszych ćwiczeniach mam nawet krótszą przerwę. Trening zamyka się w godzinę i tyle chyba. Więc dzięki bardzo za oglądanie. Dajcie znać, co chcecie widzieć, czy chcecie te całe treningi i zobaczymy się już w sobotę prawdopodobnie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!